A więc hejka moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do was z takim dość nietypowym filmem, ponieważ nie robię tego yy, często, w ogóle nie robiłam tego nigdy, a mianowicie dzisiaj będę przemeblowywać mój cały pokój. Yy, jeśli chodzi o niego, to ja go miałam robionego w dwa tysiące osiemnastym roku, dokładnie jak założyłam kanał, to nagrywałam jakieś tam filmy właśnie mm, związane z moim pokojem, coś tam wiecie, po-, jakąś tam serię zaczęłam, ale to nawet nie była seria, bo tam chyba nagrałam jeden odcinek z haulem z Ikei. W każdym razie mój pokój jest strasznie mały, w sensie naprawdę ja nie mam w nim y, za dużo miejsca, bo zaraz wam zresztą pokażę, jak widzieliście room tour i w ogóle, to pewnie wiecie, że mój pokój jest mały, ale wiadomo, na filmach wydaje się on nieco większy niż jak jest na żywo. Nie chciałabym wam teraz pokazywać y, syfu, który tutaj jest. Przepraszam za to, że świeci słońce, ale nagrywam to o godzinie siedemnastej i no i po prostu jest golden hour. W każdym razie mam tutaj łóżko, które już jest odsunięte od ściany. Tutaj mam komodę, tu jest toaletka i tu mam jeszcze szafkę i to jest tak naprawdę tyle, bo tyle mam od tak naprawdę od drzwi, więc naprawdę mam strasznie mały pokój i chciałabym to trochę, wiecie, pozmieniać, za bardzo nie mam za dużo możliwości, także, mm, także coś tam bym chciała zmienić, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Natomiast jak już wszystko tutaj sobie ładnie zorganizuję, bo jednak nie jestem w stu procentach zadowol-, zadowolona z mojego pokoju, to chciałabym pod-, po... Jezu, ja nie umiem się wysłowić dzisiaj. Chciałabym, y, kupić jakieś dodatki, coś w tym stylu, e, do mojego pokoju, żeby właśnie on miał jakiś klimat, wiecie, po prostu chciałabym, żeby był trochę ładniejszy. No, po prostu chciałabym, żeby było w nim, y, trochę więcej dodatków niż miałam teraz, bo naprawdę nie podobał mi się ten pokój właśnie przez to, że nie miałam, y, w nim tak fajnie, wiecie, tak klimatycznie. No więc chciałabym sobie jakoś go bardziej poozdabiać. Mm, I też największy problem jest z łóżkiem, bo jakby gdzie ja go nie przestawię, oprócz tego miejsca, w którym jest teraz, to będzie uderzał, jakby jak będę otwierała drzwi, to będą uderzać o moje łóżko, więc no jakby jest opcja pod okno, ale ja też nie chcę pod oknem mieć łóżka, jakby też nie mam miejsca, żebym mogła przenieść na przykład toaletkę w jedno miejsce, żebym mogła inne meble przestawić, więc też totalnie nie wiem, jak ja to zrobię.
Ogólnie to mam tutaj szafę, której niestety nie wyciągnę, bo ona jest wmontowana jakby w tę, w tą wnękę, więc niestety jej nie wyciągnę, więc ona tutaj musi zostać, bo miałam taki pomysł, żeby właśnie łóżko wsadzić tam tą szczelinę i wtedy było tak super, mega fajnie i po prostu to byłoby coś cudownego, jakbym tam łóżko wsadziła, ale wtedy bym musiała kupić inną szafę i bym musiała kombinować i tak dalej, żeby tutaj postawić inną szafę, no także z tym jest trochę więcej roboty. Może kiedyś, może kiedyś się uda, ale na razie tak musi być. Dobra, przyniosłam sobie worek na śmieci i teraz muszę mm, poogarniać tutaj e, wszystkie śmieci, które są, a potem będę się zabierać do przemieszczania mebli na bok, żebym mogła łóżko przemieścić w inną stronę. Właśnie nie wiem, jak mam to zrobić. To jest największy problem, bo ja bym chciała zrobić to tak, żebym miała jeszcze trochę miejsca, bo chciałam kupić w Ikei pewną rzecz, która trochę mi zajmie miejsca, więc no totalnie nie wiem, jak mam to zrobić. Serio. I nie wiem, czy dzisiaj to skończę. Najwyżej będę jeszcze dogrywać to jutro, także zobaczymy. Dobra, powiem wam, że aktualnie posprzątałam za łóżkiem i teraz mam challenge, żeby przenieść tą oto szafkę, ale to będzie cięższe niż myślałam chyba. Um, także życzcie mi powodzenia, bo muszę ją przenieść w sumie nie wiem gdzie. Ale tak, dokładnie. Także good luck. Hmm, może wypadałoby zdjąć rzeczy z niej. Może będzie łatwiej. Ja nie wiem, co ja robię. Naprawdę. Okej, więc przychodzę do Was z update'em, ponieważ trochę się tutaj pozmieniało. Trochę z moim tatą tutaj poprzestawialiśmy. Mm, odkurzyłam podłogę i tak dalej. Jeszcze teraz muszę ją trochę umyć. No ale ogólnie, patrzcie to. Jest tutaj pusto. E, tak, ogólnie to przenieśliśmy łóżko tutaj pod tą moją szafkę. Mam nadzieję, że mi na łeb nie spadnie. Nie no, w każdym razie e, teraz pod okno będziemy, tam jest trochę syf ogólnie, bo różne rzeczy tam powkładałam. Pod okno będę dawać mm, toaletkę albo komodę. No i potem tutaj, wiecie, na tą ścianę coś wleci. Mm, tak, żebym chciała, chciałam mieć trochę miejsca wolnego, także mam nadzieję, że to się uda. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo ja mam naprawdę bardzo mały pokój. Dobra, moi drodzy, teraz będę odkurzać pokój, więc A więc hejka moi drodzy, witam się z wami kolejnego dnia, ponieważ wczoraj e, przemeblowałam mój cały pokój. Nie chcę wam też tak, wiecie, dokładnie spoilerować, bo będzie room tour na moim kanale, ale mniej więcej tutaj mam łóżko, tutaj jest toaletka, przede mną stoi szafka przy oknie i komoda. No i e, przyjdę do was dzisiaj, ponieważ e, wczoraj wykminiałam, jakbym chciała, wiecie, zrobić mój pokój i tak dalej. No i stwierdziłam, że sprzedaję komodę i wystawiłam ją rano i dzisiaj już po nią przyjeżdża taka pani i kupuje komodę, także no. I ją sprzedaję i zamiast tego, bo jakby wiecie, ja tej komody w ogóle nie używam, bo wszystkie rzeczy mam totalnie gdzieś indziej. Tutaj mam tylko jakieś takie stare rzeczy, które są niepotrzebne, więc sprzedaję ją i kupuję taką szafkę, taką wiszącą na ścianie, taką podłużną, bo jak wiecie, mam mały pokój, po prostu nie mam miejsca na wiele rzeczy. Oprócz tego będę jeszcze trochę, wiecie, zmieniać układ, ponieważ teraz toaletka stoi pod oknem, a finalnie będzie chyba stała pod... Yy, W sensie teraz stoi pod ścianą, a finalnie będzie chyba stała pod oknem. Trochę mi to nie pasuje, ponieważ wiecie, toaletka ma lustro, a lustro będzie wystawać przez okno, ale zobaczymy, jak to będzie, może będzie ładnie, ponieważ tak mi najbardziej pasuje. Yy, I mam jeszcze właśnie tą dużą szafkę, którą dostałam w zeszłym roku na święta, więc ją też gdzieś muszę wypchnąć. No i stwierdziłam, że wiecie, zamiast komody będzie ta szafka wisząca na ścianie, taka mega podłużna i tam po prostu sobie pochowam rzeczy, które no, mam w tej szafce, żeby po prostu było więcej miejsca, wiecie, typowo na podłodze. Dostałam to kiedyś na święta, to jest taki zestaw, którego w ogóle nie używam. Ale tutaj są cienie i tak dalej, bo ja się nie umiem malować cieniami. Jakieś pomadki, róże, korektory i tak dalej. Więc mm, takie coś dostałam kiedyś na święta. I w ogóle tutaj mam jakieś stare ładowarki od iPhone'ów. Albo tutaj w ogóle jest, to jest hit. To jest moja M P. M P trójka, y, którą mam chyba od, serio, od czterech lat, pięciu, nawet sześciu bym powiedziała. I w ogóle patrzcie to, to jest taka przypinka z Monster High i w ogóle kiedyś dostawało się te takie bryloczki z Orbit i właśnie tutaj jest i teraz ją znalazłam i wow.
Zgadnijcie, co przyszło. Rzecz, którą zamawiałam wczoraj do mojego pokoju, którą bardzo chciałam, ponieważ sprzedałam komodę, żeby kupić tą oto rzecz i będę ją właśnie składać. Dokładnie tak. W ogóle ja Wam nie powiedziałam, ale witam się z Wami w kolejnym dniu. Mamy dzisiaj środę. Ja wczoraj sprzedałam moją komodę, nie wiem, czy Wam o tym mówiłam, bo nie pamiętam już, co nagrywałam. W każdym razie sprzedałam moją komodę, teraz mam strasznie pusto w pokoju, ale dzisiaj przyszedł mi mój mebel, że tak powiem. W sensie to nie jest taki do końca mebel, ponieważ zaraz Wam pokażę, jak będę to składać. I, i no, i właśnie muszę do tego przestawić moją toaletkę pod okno i, i trochę muszę tutaj, wiecie, poprzestawiać, także przestawię najpierw, a potem będę wszystko składać, także ja się nie mogę doczekać. Jestem już coraz bliżej tego, żeby mój pokój wyglądał tak, jak yy, chcę, żeby wyglądał. I do tego jeszcze po prostu muszę pojechać do Ikei, yy, albo zamówię yy, z Ikei przez internet rzeczy, które będą w moim pokoju. Także ja się nie mogę doczekać, ale nie wiem, czy wiecie, zobaczycie to w tym filmie, czy po prostu zobaczycie już gotowy pokój w room tourze. Dobra, dobra, więc odsunęłam już y, tą szafkę stamtąd, toaletkę, którą muszę zaraz y, przestawić do okna i jakby <laughs> muszę to zrobić, bo chcę złożyć właśnie mm, ten, to, jak to się nazywa? No to coś, nie chcę wam zdradzać jeszcze, także muszę to zrobić teraz. Ok, więc właśnie to ogarnęłam. Tutaj mam y, tą szafkę, tutaj mam toaletkę przy oknie, przy kaloryferze i teraz będę tutaj właśnie rozkładać to coś tutaj, y, co wy jeszcze nie wiecie, co to jest. Dobra, słuchajcie, otwieramy to, y, tylko muszę to wyciągnąć, poczekajcie. Dobra, słuchajcie, udało się, ale z każdej strony po prostu nie mogę tego wyciągnąć. Mm, I wyciągnęłam dwie rurki, więc lecimy dalej. Serio, powiem wam, że to się naprawdę strasznie ciężko wyciąga, bo to jest długie i w ogóle no masakra. Cały karton <laughs> normalnie rozdarłam. Okej, wyciągnęłam coś, co ma kółka, także możecie się już domyślać powoli, co to będzie. E, więc wyciągam dalej. Widzę tutaj już jakieś śrubki są. Proszę bardzo. I tutaj kolejna rzecz, której... O, nie wyciągnę chyba.
O, dobra, jednak wyjdzie. Dobra, więc już wszystko wyciągnęłam i teraz Wam pokażę, zdradzę Wam, co to jest. Nie jest to coś wow, w sensie mi się to bardzo podoba, ale no nie jest coś takiego wow, po prostu lubię trzymać ludzi w niepewności, więc proszę bardzo, jest to taki wieszak z Ikei, Ikea, nie wiem, czy to się odmienia. W każdym razie mi się strasznie podoba, bo to jest takie aesthetic, jak macie właśnie w jednym kolorze ubrania powieszone na tym wieszaku i strasznie mi się to podoba, dlatego teraz będę starać się to sama skręcić. Mam tutaj instrukcję właśnie obsługi, yy, obsługi i zobaczymy, czy mi się to w ogóle uda. Ale powiem Wam, że nie jest tego jakoś mega dużo, więc powinno być łatwo. Dobra, więc jak widzicie, złożyłam już tą taką ławkę na buty. Jest ona dosyć szeroka. W ogóle nie wiem, czy ja to dobrze zrobiłam, bo tutaj mi coś lata. W sensie, no teoretycznie jest pokazane, żebym tego nie dokręcała do końca, bo muszę tutaj jeszcze coś zrobić, więc zobaczymy za chwilę, ale jest git, bo ja w życiu bym sama mebli nie złożyła. Okej, sukces, udało się, zobaczcie, to mam już gotowe. Jak wszystko, wiecie, ładnie poukładam i tak dalej, to Wam pokażę. Na razie nie wiem, co zrobić z toaletką, czy ona tu ma zostać, bo trochę tak mm, dziwnie mi tutaj pasuje. Dobra, moi drodzy, więc trochę mi to zeszło, zanim wszystko złożyłam, ułożyłam w pokoju i tak dalej. I mogę Wam pokazać pokrótce efekt końcowy, ale to nie jest jeszcze taki w stu procentach efekt końcowy, ponieważ e, wiadomo, będę jeszcze dokupywać pełno dodatków, e, jeszcze będę mieć jedną szafę, że tak powiem. Więc to nie jest koniec, e, ale mogę Wam pokazać po prostu, jak wygląda ten wieszak i tak dalej. No, także teraz Wam go pokażę, ale to jeszcze nie jest koniec jakby przerabiania mojego pokoju, także ogólnie resztę zobaczycie w room tourze, bo nie chcę pokazywać Wam za dużo. Więc pokrótce tak to się prezentuje. Więcej nie pokazuję, bo będziecie widzieli na room tourze. No i co? Ja Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Mam nadzieję, że nie wyszedł on zbyt chaotyczny. No, więc jeśli Wam się spodobał, to pamiętajcie o łapkach w górę i subskrypcji na dole, ten czerwony przycisk. A my widzimy się w kolejnym filmie, także do zobaczenia i pa pa!